Zatrzymała policja.
Kup książkę Ludzie Drogi i ciesz się podróżą przez Czarny Ląd. Wejdź na jaktodaleko.pl.
Można, można. Pokręcone, pogadane i zrobione. Kolejna ekipa wsparcia tak zwana na wylotówce. Powiem tak, sami nie dalibyśmy rady. Koleżka dzwoni po kolejne wsparcie, daje, jakoś idzie, nie? Powiem tak, trudności są z widocznością, bo wylotówki nie widać. Nie widać, czy samochód jedzie. Chłopaki zasłaniają. Badajcie, jaką kumpel, jaką brudkę ma. Zaraz pociągnę za tą brudkę. Kolega tutaj do tej strony. Muszę tutaj rozstawić towarzystwo, bo się zebrali, zasłonili, jedno auto przejechało. W sumie już przejechało 5 aut. No i jedno straciliśmy z horyzontu, bo zasłonili. Kolego, do boku, do boku. Do boku. Do boku, bo my tutaj musimy ogarniać. Dawaj, mordo, w tamtą stronę. Dawaj, jedziemy. Dziku, dawaj, stawaj. Nie świruj, stawaj. A, pojechali. Autobusem nie jedziemy, no nie świrujcie, 35 km, damy radę. Nie ma co, nie ma co. Badajcie na to, chłopaki sobie herbatkę przyszli się napić. O kurde, ty prawie mnie przejechał, widzieliście to? Ale gnój, złapiemy gnoja. Herbatkę przyszli się napić. Tutaj chłopaki ze szkoły. O, proszę bardzo. Ale patrzcie, jak fajnie ma rękę. Ty mordo, nie uciekaj. Patrzcie, jak ma fajne rękę. Można mu coś tam włożyć tam do tej ręki. Beka. Chłopaki herbatkę piją, ten herbatniki wsuwa. Ja cię. A my łapiemy. Łysy. Łysy. Łysy, łysy. Łysy. Jeden łysy, drugi łysy. No, co się śmiejecie, panowie? Z czego beka?
Bro, where do you live?
O, bye bye.
Where do you live?
Dawaj, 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 tam nie świruj. Mordziula, jedziemy, jedziemy. W tamtą stronę, dawaj, zatrzymuj. Pojechali bez nas. Szóste auto pojechało bez nas. Takie to życie. Chłopaki pytają, za jaką drużyną, czy Brazylia, czy Argentyna. Argentina?
Argentina.
Argentina. Argentina.
Argentina, আমি Argentina.
To chyba będzie najciężej przejechane 50 km w mojej karierze autostopowej, moi drodzy. 50 km. Kurczę, tyle już ludzi tutaj poznałem, że szok. Nawet łysy do mnie przyszedł i mówi, że ja łysy.
Co tam? Patrzcie, to jest owoc tego bananowca. Gość wsadza do buzi. Tu idź. No właśnie, pokazuje, o kurde, świr. Pokazuje takie niestosowne rzeczy. Badajcie traktor. W tamtą stronę. Badajcie. Mamy to, traktor złapany. Kurde. Moi drodzy, to jest niesamowite. Dawaj na ten ładunek. Na przyczepę. Na przyczepę. Tutaj. Dawaj, lecimy. To. Lecimy. Pojechali. Elo! Elo mordy! Jedziemy.
लोका समस्ता सुखिनो भवन्तु। लोका समस्ता सुखिनो भवन्तु। लोका समस्ता सुखिनो भवन्तु। लोका।
Szanowni Państwo, o kurde, nie wiem, czy mnie słychać. Jedziemy właśnie przez najwyższy most w Bangladeszu, ufundowany przez Chińczyków. Autostrada. Autostrada, za drogę trzeba zapłacić. Tutaj chłopaki, my tutaj no tak prowizorka, koleżka stoi, ale jak podskoczymy, to wyleci jak rakieta. Ja to przykucnięty, o tak w ten sposób. Ale tutaj kolega leci grubo, no z 35-40 na godzinę. Takim dzikiem to czuć, dobrze jest. Jest git. Jedziemy. Siema dziku. Jak tam? Very good. Bardzo dobrze. Bangla Hawa. What is mean Bangla Hawa?
He is trying to say something, but I don't understand.
Oh, I don't understand.
Because this is not Bengali language.
Oh, maybe Polish.
Maybe I don't know.
Maybe Polish.
Przymusowy postój, koleżka coś poszedł załatwiać. Jeszcze kawałek podjedziemy i zostanie nam 17 km. Ta podróż, moi drodzy, autostopem bardzo męcząca.
Very temperature.
Ludzie męczący. Bardzo męczący. Koleżka do mnie mówi, ten co tutaj siedzi, żebym do niego powiedział, że go kocham. No kurde, świr. Zatrzymała policja. Proszę bardzo, naszego kierowcę traktora. Ja nawet nie zobaczyłem, kiedy tam motorkiem stoją. Motor BMW, dobry. No i spisują. Ponoć koleżka licencji nie ma na traktor, więc może będzie trzeba posmarować. No się nie spodziewałem. Nie spodziewałem się, no. Zaraz, zaraz tam może wlecę z kamerą i ten, ich tam obkręcę.
না না।
W środku miejsca nie ma w autobusie. W Bangladeszu to nie problem. Na dachu zawsze się znajdzie miejsce. Wszystko czyste, koleżka bez mandatu. Dobrze. Prawilnie. Wszystko good. Elegancko, pojechali dalej. Chłopaki odjeżdżają, a tym samym pozostaje nam kawałek. Salam alejkum, kolega tutaj w nosie podłubał. Ale gorąco, trzeba usiąść. Miejsca trochę, panowie. Kierownik na włości. Oh my god. Ale gorąco. 17 km. O, święta matko, święta. Dojechaliśmy do jakiejś miejscówki. Teraz idziemy, mówię do ziomka, ty, loda trzeba zjeść, bo normalnie odpływam. Co tam mała?
দোকানে কেউ নাই?
Co tam mała, dupcio? Krasulka. A, nie ma.
O ice
Co tam, nawet się odezwała? Nie, chyba nie ma lodów, co?
ফ্রিজে কি আছে?
Dziadek, są lody czy nie ma lodów?
They don't have this ice cream.
Nie mają. No to nie mają, no.
They have 7 Up or water only.
Okej. Siema. Siema wariacie, siema wariacie, la la la. Ale się oblizuje? Kto się oblizuje? <laughs> Koza anglonubijska, bardzo popularna w Pakistanie. Jej mleko jest bezwonne, więc sery są pyszne.
Ty! Fajne są. A krasula co? <laughs> Morda. Wpada do ziomka, bierze dzbanek wody i się nie pyta nawet i od razu pije z tego samego kubka. Mistrz. To jest piękne w ogóle. Brak takich barier, bym powiedział. U nas by nie przeszło, tutaj normalnie idzie. Odwracam. Nigdy w Bangladeszu nie jesteś sam. Nigdy. Podkreślam słowo nigdy. Mogę?
Komub দ্রব্য তেমন
Patrzcie na to, jaka wielka fabryka cegieł. Ależ ogrom. Ja przyznam szczerze, że już wymiękam. 17 km zostało, ale jest grubo.
Look, look, look this.
Kurde, ja już normalnie mówię. O, jest! Dawaj, mordo! Tam pojedziemy żółtym, byśmy wariatem pojechali. Nic. Ja już powiem wam, że naprawdę jestem wycieńczony. 50 km dzisiaj. W Bangladeszu to jest po prostu abstrakcjon, abstrakcjon. Jedzie auto. Patrzcie na to. Parararara. Dawaj tutaj. Nie, no nie. Auto chcieliśmy, nie autobus. Nie, nie, nie. Jedźcie, jedźcie, panowie. Panowie i panie.
এদিকে কিছু টেকনাফ নাই?
Ja już się martwiłem, że będziemy sami łapać stopa.
এমনি tourist.
Ale na szczęście nie. Pytam kolegę, czy pożyczy. A to dobra maszyna.
হ্যাঁ,
Patrzcie na liczniku ile? 120. Ile przejechane? 44 tysiące kilometrów.
4325, 325.
4000.
New bike, new bike.
Like new, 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 new.
Yeah, new.
Fajny.
Yeah.
What price? What price?
Price 1,000, 1,000, 100,000 and 700, 7,000 dollars, hundred, $1,000,
100,000. A dollars?
Maybe 1600.
$1,000.
1000 dollar. 4,5 tysiąca złotych.
হ্যাঁ, কোন দেশে?
Nie chcę sprzedać. Koleżka mówi, że jego brat w Polsce.
A private car is coming. A private car is coming.
W Polsce pracował 5 lat temu, teraz jest z Bangladeszu tutaj.
হ্যাঁ হ্যাঁ, you
Łapiemy kolejne auto, nie tego wariata, ale tego, dawaj, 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 a ty. I mamy to? Czy nie mamy? Mamy to. Proszę bardzo, mamy to. Mamy to. Dawaj. Dziku idzie tłumaczyć, ale obstawiam, że... No dawaj, dawaj. Dawaj, trzeba wytłumaczyć dziku, jaka sytuacja. Ask. Yeah, come on.
মামা, আপনারা কি বরিশালের দিকে যাবেন?
May I help you, please?
Hello.
Hello.
May I help you?
Can we go with you?
How many person you have?
Two, two, two. Me and Ashmal.
This is it front.
Yeah.
You come
You can sit to in this front.
But this is taxi?
Take, no, my car.
No, it is personal.
Oh, this personal.
Personal. And can we go like for free?
Yes, yes, yes,
No, yeah.
Really?
Service.
yes.
Perfect. Can we put our backpack to the...
No i się udało. I ostatnia, ostatnia prosta, moi kochani, za darmo 50 km przejeżdżamy. Wrzucamy plecaki, żeby nie ten... O, salam alejkum. I pojechali. I pojechali. Ale jaja. Witamy w Barishal. Zajęło nam 50 km 3 godziny. 3 godziny, stary. Mordo, 3 godziny jechaliśmy. Te jeszcze plecaki. Że nam plecaków nie skroili. 3 godziny, dziku. Ja cię kręcę. 3 godziny 50 km. Proszę łapkę zostawić. Koleżka tutaj robi dobrą robotę.
Yeah.
Good job, bro. Dawaj selfiaka. Barishal, Barishal, witam Państwa bardzo serdecznie w nowym mieście, nowe wyzwania. Oczywiście jest głośno. A ja tutaj.
ঠিক আছে, আমি তার ভিতরে যাই, উনি সামনে বসুন।
Dawaj, a ja będę prowadził. Dobrze jest, wskakuj. Patrzcie, jak na kierownicy spodnie zamontowane, żeby były kieszenie. No i pojechali. Ja trochę, ty trochę.
Varsity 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 বলা রাস্তা varsity.
Zapłacone za tuk-tuka 30. Lecimy do naszego hosta. Gdzieś tutaj mieszka nasz host, gość, który nas ugości tutaj w Barishal. Trzeba go teraz namierzyć. Dobra. Lody zakupione. Można się orzeźwić.
He's coming.
Ok, we need to sit and eat. Dawajcie, gdzieś usiądziemy i sobie skonsumujemy. Dawajcie tutaj. To jest dobra miejscowa. Nie no, fajury pali ziomek. Dawaj tam. Dojechaliśmy do miasteczka i wyobraźcie sobie, że koleżka koleżki zaprosił nas do siebie, żeśmy odpoczęli. I wbijamy tam i się okazuje, że koleżka koleżki mieszka w bursie z czterema koleżkami, którzy palą fajki. Ja tam wbijam do tego pokoju. Oni wszyscy mnie oblecieli jak muchy, żeby tylko zdjęcie zrobić. Ja mówię, ty, palą fajki, cały pokój w ogóle w fajach. Wszyscy chcą zdjęcie, ja mówię, ty, Ashmal, zawijamy rakietę. Zawijamy żagle, uciekamy stamtąd.
Zawinęliśmy się w 3 migi. Jesteśmy na wylotówce. I znowu z kolegami. Tutaj koleżcy. Koledzy pomagają. Czasem pomogą, czasem mniej pomogą, ale są. Więc spróbujemy dzisiaj przebrnąć rzekę, przepłynąć rzekę łodzią. Jeśli się uda. Spoko by było przepłynąć, bo ta rzeka jest super długa. W sensie szeroka. I plan jest prosty, no po prostu przepłynąć rzekę. Dzisiaj stwierdzam, że ludność lokalna mnie denerwuje. Ładujemy. Tym? Jednak nie. Inny, czekamy.
আপনার দেশ কোথায়? আমার বাসা ঢাকা।
দাদা, এই দোকানে chocolate biscuit আছে?
কাকু যাইবেন কি আপনারা? এ কাকু যাইবেন?
এটা হইতে পারে, আরো একটা হইতে পারে, তিনটেই চলবে গাড়ি, তিনটে।
আপনারা কই যাবেন?
এটা না হইতে পারে, ওই
Szanowna księżniczko, my już wyjeżdżamy. Autobus lokalny. Jedziemy na pierwszą łódź z koleżką. Tutaj koleżka pomaga, popycha delikatnie. O kurde. To się nazywa blisko lokalnych. Uwaga panowie, żebym nikogo nie zaczepił, żeby głowy komuś nie urwało. O kurde, dziku. To my się walnęliśmy. Maybe to the back. Patrzcie, skrzynia. Ładujemy, z pół godziny będziemy lecieć. Wciągamy brzuchy. O kurde. Mamy to. Jest dobrze. Lecimy, ale ja autobusem nie lubię jeździć, żebyście kurczę wiedzieli. Ale ziomek bilety chodzi ogarnia, ale przez cały dzień to on się natrzęsie. Ale on musi mieć dobrze rozwinięte mięśnie głębokie. Zobaczcie, utrzymać się tutaj na tym pokładzie tego wehikułu, to naprawdę, to trzeba mieć silne nogi. How do you feel, bro?
I do <laughs> feel terrible, bro.
Energy is low.
Too much.
We need to take rest, bro.
Yeah, right.
Don't worry. Jak my to przeżyjemy, to to będzie cud. Normalnie wymiotuję już. 15 minut jazdy i odpływam. Autobusy nie są dla mnie. Moi kochani, jak to daleko. Nie polecam autobusów publicznych w Bangladeszu. Dziękuję. A co tu wygląda? Szefowa wygląda. Co też się nie w brzuchu się przewraca? Młody.
Kurde, zbieramy wszystkich. Przeróżne zapachy są. Począwszy od przeróżnych takich silnych zapachów perfum, po pot i zmęczenie. O kurczę. Ale skacze, ja cię kręcę. Lepsze niż Energylandia.
Oh,
Pojechali! Salam alejkum.
a long time after.
Pojechali! O co chodzi? Na takiej łódce to my jeszcze nie byliśmy. Coś tutaj pływa. Lokalni. Koleżka przynajmniej szamę sobie skombinował. Kurde. Idziemy. Ładujcie, ładujcie. No chłopaki, wbijajcie. Ktoś jak bogatszy, to motorówka. Szybsza. Ale też droższa.
Oh, do you want to ride by this?
Dopływamy do portu. To jest wyspa. A jutro z rana będzie trzeba przeprawić się przez kolejną rzekę na kolejną stronę. Powiem wam szczerze, że to jest czasochłonne. Czasochłonne i trzeba też zaznaczyć, że bez znajomości języka to po prostu normalnie można by było włosy rwać z głowy albo z brody, gdyby się miało. Prawda? Chłopaki.
এটার ভিতরে কি কোনো ফেরি আছে?
Ale on się nagada. Ja cię kręcę, ten mój koleżka to się nagada.
মানে এই দ্বীপে কোনো ফেরি দাঁড়ায় না?
Niesamowicie dużo.
তাহলে এই জায়গায় গাড়ি গুড়ি আসে কিভাবে?
Wychodzimy. Będziemy dzisiaj nocować na wyspie. Ale koleżka naładował. Szybka akcja, wędka, spławik, transport mamy do miasta, moi drodzy. Koleżka wypatrzył na mapie jakiś rządowy hotel. Idziemy tam. Tylko prawdopodobieństwo, że mnie wpuszczą jest, no jest 50 na 50, bo hotel rządowy jest dla obywateli Bangladeszu i w tym hotelu jest niska cena, ale wysoki standard. Tak koleżka powiedział. Więc no jestem ciekaw ogólnie, jak to w rzeczywistości będzie wyglądało. Biorąc pod uwagę, że Bangladesz no to jest jeden wielki rozpierdziel. To był jeden z cięższych dni w Bangladeszu i ogólnie od początku mojej podróży przez Indię i Bangladesz. Trudny, ciężki dzień, bardzo wymagający, dużo energii. Ale znaleźliśmy miejscóweczkę. Mamy taki pokój z kumplem. Mój kumpel też jest zmęczony. You are so tired, yeah? Ashmal, are you tired?
Little bit.
Yeah, little bit. I see. Pranie zrobione. Moi drodzy, majtalony wiszą. Jakby ktoś się pytał, to kierownik ma dwie pary. Jedno używa, drugie później zmienia je, pierze, zmienia pierze. Czyli optymalizacja. Wszystko tutaj mamy, moi kochani. I bardzo dziękuję za uwagę. Wszystkiego dobrego, do następnego odcinka. Proszę trzymać kciuki, bo <laughs> coraz bardziej te kciuki są potrzebne.